Tak?
Nie, jeszcze, jeszcze.
Sąd ogłosi swoją decyzję. Sygnatura akt osiem K P dziewięćset pięćdziesiąt trzy łamane... Proszę siedzieć. To jest postanowienie, nie wyrok. Prokuratura kropka trzy tysiące czterdzieści jeden myślnik trzy D S dwieście trzydzieści osiem kropka dwa tysiące dwadzieścia dwa. Postanowienie dnia trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Sąd Okręgowy w Warszawie, ósmy Wydział Karny w składzie tu obecnym przy udziale prokuratora Prokuratury Okręgowej w Warszawie Magdaleny Zbierady po rozpoznaniu w dniach dwudziestego pierwszego sierpnia, dwudziestego ósmego września i trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Warszawie na posiedzeniu jawnym w sprawie o czyn <clears throat> z artykułu dwieście dziewięćdziesiąt sześć paragraf pierwszy Kodeksu Karnego zażalenia pełnomocnika pokrzywdzonego Krzysztofa Tytko, radcy pra-, prawnego Zbigniewa Stefana Baszczewskiego z dnia osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na postanowienie prokuratora Prokuratury Okręgowej w Warszawie z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie sygnatura akt trzy tysiące czterdzieści jeden myślnik trzy D S dwieście trzydzieści pięć kropka dwa tysiące dwadzieścia dwa w przedmiocie odmowy wszczęcia śledztwa. Postanawia punkt pierwszy. Na podstawie artykułu trzysta sześć paragraf jeden punkt pierwszy Kodeksu Postępowania Karnego w związku z artykułem trzysta dwudziestym dziewiątym paragrafy jeden i dwa Kodeksu Postępowania Karnego, artykułem czterysta sześćdziesiąt pięć paragrafy jeden i dwa Kodeksu Postępowania Karnego oraz artykułem czterysta trzydzieści siedem paragraf pierwszy Kodeksu Postępowania Karnego uwzględnić zażalenie pełnomocnika pokrzywdzonego Krzysztofa Tytko, radcy prawnego Zbigniewa Stefana Baszczewskiego z dnia osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i uchylić w całości postanowienie prokuratora Prokuratury Okręgowej w Warszawie z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie sygnatura akt trzy tysiące czterdzieści jeden myślnik trzy D S dwieście trzydzieści pięć kropka dwa tysiące dwadzieścia dwa o odmowie wszczęcia śledztwa. Punkt drugi. Na podstawie artykułu dziewięćdziesiąt osiem paragrafy jeden i dwa Kodeksu Postępowania Karnego odroczyć sporządzenie uzasadnienia przedmiotowego postanowienia na czas siedmiu dni. Proszę, sąd poda ustnie najważniejsze motywy swojej decyzji. Zdaniem sądu decyzja zaskarżona decyzja prokuratora jest co najmniej przedwczesna. Opieranie się przez oskarżyciela publicznego w swojej argumentacji na tym, Że sprawą zajmował się sąd rejestrowy oraz Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, które w procesie decyzyjnym co do połączenia dwóch spółek P K N Orlen oraz Polskiego Górnictwa Naftowego i Gazownictwa spółek akcyjnych podejmowały decyzje, zdaniem sądu no, nie jest prawidłowy, gdyż prokurator zgodnie z zasadą samodzielności każdego organu, który postępowanie karne prowadzi, powinien dokonywać samodzielnie ustaleń faktycznych. Oczywiście może się posiłkować decyzjami innych organów, ale nie, może, nie mogą one zastępować tutaj własnych ustaleń oskarżyciela publicznego. Zdaniem sądu oskarżyciel publiczny, zanim podejmie decyzję, no nie przesądzając oczywiście ostatecznego jego rezultatu, bo jak wspomniałem na poprzednim terminie posiedzenia, na obecnym etapie postępowania karnego mamy na razie tylko zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, czyli pisemne wyrażone przekonanie strony, która taki, taki dokument sporządziła o tym, że przestępstwo miało miejsce, ze strony zarządu już byłej spółki Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo spółki akcyjnej, <clears throat> polegające na tym, że no, wyraziło zgodę, czy brało udział w połączeniu tej spółki ze spółką P K N Orlen. Na razie nie ma żadnych czynności dowodowych, krótko mówiąc, ponieważ prokurator się oparł na analizie dokumentów udostępnionych przez zawiadamiającego oraz tym, czym dysponował na podstawie zasobów internet. Także zdaniem sądu bez przesłuchania i weryfikacji, przede wszystkim bez ustalenia, jakie obowiązki ciążyły na członkach zarządu Polskiego Górnictwa Gazowego, znaczy Naftowego i Gazownictwa w odniesieniu do planowanej transakcji, stanu wiedzy w kontekście tych em, rozporządzeń akcjami P K N Orlen, których tutaj e, przy każdym wniosku dowodowym, który czytałem dzisiaj, e, był wspominany mm, autorstwa pana pełnomocnika, e, jakie były intencje i czy i tak naprawdę w kontekście tych obowiązków ustalenie, jaki priorytet powinien mieć zarząd, decydując się na tego rodzaju połączenie dwóch spółek, będzie można podjąć, znaczy dokonać ustaleń faktycznych w kontekście przesłanek z artykułu dwieście dziewięćdziesiąt sześć, które są bardzo ogólnie określone. I przede wszystkim dokonanie jakichś ustaleń, jeżeli chodzi o szkodę, bo Tutaj kwestią taką jest, jaka jest wartość akcji. Znaczy, zdaniem sądu tutaj ważną kwestią jest porównanie wartości akcji spółki, która powstała z połączenia tych dwóch jednostek, a wartości akcji spółek przed połączeniem, jeszcze jak funkcjonowały jako dwa osobne byty prawne. Gdyż no, wydaje się, że zarząd powinien dbać o, przede wszystkim o interes akcjonariuszy. Jednym z nich, w, w, obu, w przypadkach obu firm oczywiście jest Skarb Państwa, ale też są inne podmioty, które, e, które posiadały akcje tych podmiotów i których interes też powinien być chroniony, skoro zainwestowały swoje środki w przedsiębiorstwa tych dwóch spółek. Jeżeli chodzi o te czynności, które sąd zleci oskarżycielowi publicznemu, to sąd już daje wyraz swoim, w swoich pisemnych motywach. Na pewno należałoby przesłuchać osoby, które brały udział w tym no, w projektowanym połączeniu i ustalić ich stan wiedzy. Jeżeli chodzi o e, kwestie związane z podejmowanymi uchwałami, to tak jak wcześniej też na poprzednim posiedzeniu o tym wspominałem, sąd w ramach tego postępowania, które jest postępowaniem odwoławczym od decyzji prokuratora i które jest postępowaniem incydentalnym w postępowaniu przygotowawczym, więc stricte jest czynnością sądu w postępowaniu przygotowawczym i jako takiej nie może być, to mówię a propos tego wniosku, oddalonego wniosku o dopuszczenie przedstawiciela tak zwanego Rzecznika Interesu Publicznego w osobie pani prezes Stowarzyszenia Iskra dwa tysiące piętnaście, o ile dobrze pamiętam nazwę, nie może być oceniane jako postępowanie sądowe, w którym to dopiero taki rzecznik występuje. Tak jak wspomniałem, analiza dwóch artykułów dziewięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt jeden Kodeksu Postępowania Karnego nakazuje przyjąć, że to postępowanie, którym w tej chwili mamy do czynienia, nie jest postępowaniem sądowym. A mówię to w tym kontekście, że to postanowienie jest decyzją prawomocną. Proszę wyłączyć telefon. Jest decyzją prawomocną, czyli zwyczajny środek odwoławczy od niego nie przysługuje. Sprawa wraca do prokuratury i zdaniem sądu prokurator powinien, mając na względzie te wszystkie okoliczności, które były podniesione w tych rozlicznych pismach pełnomocnika, przynajmniej się ustosunkować do nich w kontekście, w kontekście czynu, o, który, o którego podejrzeniu zawiadomił pan Krzysztof Tytko pierwotnie.
Sąd podziela również stanowisko, że ta sprawa powinna być prowadzona łącznie z tą drugą sprawą, która, jak tutaj się dowiedziałem, już została umorzona, tak? Więc nie wiem, czy ta kwestia formalnie będzie możliwa do przeprowadzenia, chyba że tamto postanowienie też zostanie zaskarżone i uchylone, ale zdaniem sądu prokurator powinien rozważyć tą kwestię, gdyż tak naprawdę chodzi o jedną transakcję, czyli jedno przedsięwzięcie polegające na połączeniu dwóch potężnych graczy na rynku no, wewnętrznym polskim, obracając, znaczy których przedsiębiorstwa są bardzo, bardzo duże, a ich pozycja, no, przynajmniej do momentu połączenia była dominująca, jeżeli chodzi o zakres działalności, którą, która była przedmiotem tych dwóch spółek. Zdaniem sądu powinien no, wnikliwie przeanalizować te wszystkie okoliczności, wątpliwości, które się w tym kontekście pojawiają i które są artykułowane przez zawiadamiającego oraz jego pełnomocnika, by się do nich odnieść i podjąć właściwą, właściwą decyzję. Sąd nie może narzucić oskarżycielowi publicznemu w żadnym zakresie, w jaki sposób ma to uczynić. Więc ani powoływanie zespołów prokuratorskich, ani e, narzucanie prokuratorowi, z czyjej pomocy ma korzystać przy ewentualnym prowadzeniu czynności postępowania przygotowawczego, tutaj w grę nie wchodzą. Sąd może wskazać ewentualne czynności, które powinny być przedmiotem zainteresowania prokuratora, czyli jakich świadków powinien przesłuchać. Na pewno powinien przesłuchać osoby, które podejmowały wiążące decyzje, jeżeli chodzi o zarząd spółki Polskie Górnictwo, Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo, ponieważ to ich ma dotyczyć ewentualne to postępowanie. Kwestia związana z tym, że z drugiej strony są funkcjonariusze publiczni, a tutaj, jeżeli chodzi o zarząd tej spółki, co było tutaj tym argumentem, który przemawiał za tym, by te dwie sprawy rozdzielić, zdaniem sądu nie znajduje tutaj uzasadnienia w realiach tej sprawy, gdyż oba te podmioty są doskonałym przykładem tego, że te dwa żywioły, czyli publicznoprawny i prywatnoprawny, funkcjonują i koegzystują ze sobą wzajemnie i rozdzielanie ich nie ma po prostu sensu. Tak faktycznego, jak i prawnego zdaniem sądu, więc prowadzenie czynności powinno się odbyć w ramach, znaczy dowodowych w ramach jednego postępowania, ale tak jak wcześniej o tym mówiłem, postępowanie przygotowawcze jest powierzone prokuraturze do prowadzenia, nie sądowi. Sąd może w pewnym zakresie czynności takie przygotowawcze czy będące w gestii prokuratora wykonywać jedynie w sytuacji, kiedy, kiedy jest tak zwany subsydiarny akt oskarżenia, czyli ta procedura będzie wdrożona w tym wypadku, ale to dopiero jest kwestia przyszłości, bo jesteśmy na etapie dopiero wszczęcia śledztwa. Reasumując, w tej sprawie śledztwo powinno być wszczęte i prowadzone, powinny być przeprowadzone przynajmniej czynności samodzielne przez prokuratora, czynności dowodowe. Uzyskane w ten sposób dowody powinny być ocenione zgodnie z rygorami artykułu siedem Kodeksu Postępowania Karnego przez prokuratora i prokurator wtedy po analizie powinien podjąć decyzję, czy zachodzą podstawy do tego, że zachodzi przestępstwo i należy skierować do sądu akt oskarżenia przeciwko konkretnym osobom. Tak jak wspomniałem, to postanowienie jest prawomocne. Po sporządzeniu uzasadnienia na piśmie już szczegółowego, które będzie obszerne, sąd doręczy prokuratorowi oraz pełnomocnikowi i panu pokrzywdzonemu. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
To wszystko.
Sądu. Serdecznie chciałem w imieniu suwerena i moim osobistym serdecznie Wysokiemu Sądowi podziękować za rzetelne ustosunkowanie się do tych wszystkich zarzutów. Jest to niewątpliwie dla nas jakieś małe światełko w tunelu, że być może wymiar sprawiedliwości będzie służył interesowi społecznemu. Serdecznie Wysokiemu Sądowi dziękuję.
Dziękuję bardzo. To wszystko. Dużo zdrowia panu życzę. Do widzenia.